Gdybym nie był piłkarzem, to byłbym stolarzem. Za granicą kibicuję Realowi Madryt. Ulubiony piłkarz z dzieciństwa Maradona. Nikt mnie nie pokona w... Kiedyś był to tenis stołowy. Najbardziej denerwuje mnie polityka. Drugą połowę poznałem u koleżanki na osiemnastce. Miejsce na świecie, które zrobiło na mnie największe wrażenie, to Kapsztad. Muzyka, której słucham najchętniej, to polski rap. Książka i film, które poleciłbym każdemu, to Anioły i Demony. Kultowy tekst szatni piłkarskiej. Siadamy na nich. Na imprezach bryluje Daniel Luboja. Największy dowcipniś z reprezentacji Artur Boruc. Największy modniś Daniel Luboja. Największy spóźnialski Dimitar Berbatow. Zdarzyło mu się raz, że tak powiem, spóźnić na odprawę o 13 i on zaspał. Najdłużej pod prysznicem, przed lustrem Daniel Luboja. Najlepszy piłkarz, z którym grałem. Jeśli chodzi o klub, Dimitar Berbatow. Najlepszy piłkarz, przeciw któremu grałem, Zinedine Zidane. Mój rytuał przed meczem, słuchawki na uszach. Najlepszy moment w karierze, debiut w reprezentacji Polski. Stadion, który zrobił na mnie największe wrażenie, Saint-Denis w Paryżu. Największy wpływ na mnie ma moja żona. Ostatnio było mi głupio, gdy mój chrześnik ograł mnie w FIFA.